Zofia Janiszewska. Matylda i zaczarowane jezioro. Czyta Zuzanna Szpakowska.
Matylda od zawsze uwielbiała spędzać czas nad jeziorem Zarybinek. W jej okolicy było tylko kilka takich urokliwych miejsc, ale żadne nie mogło się równać z tym jeziorem. Dziewczynka, kiedy tylko mogła, wymykała się z domu, zabierając ze sobą notes i ołówek. Lubiła siadać na drewnianym pomoście, patrząc na spokojną taflę wody, zapisywała swoje przemyślenia. Jezioro było krystalicznie czyste, a promienie słońca tańczyły na jego powierzchni, tworząc migoczące refleksy. Chłodne powietrze pachniało mokrą ziemią i świeżymi liśćmi, a szum trzcin kołysanych delikatnym wiatrem koił myśli. Dziewczynka często zastanawiała się, jakie tajemnice skrywa to miejsce. Czy na dnie jeziora żyją zaczarowane stworzenia? Czy pod wodą kryje się ukryty pałac? A może jezioro ma własnego strażnika, który czuwa nad jego bezpieczeństwem? Pewnego dnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Matylda zauważyła coś niezwykłego. Niebo przybrało barwę roztopionego złota, a jezioro odbijało to światło jak wielkie migoczące lustro. Woda przy pomoście zdawała się błyszczeć intensywniej niż zwykle, jakby ktoś rozsypał na niej złoty pył. Dziewczynka uklękła, by przyjrzeć się bliżej, gdy nagle, choć nie było wiatru, tafla jeziora poruszyła się. Woda zaczęła falować delikatnie, jakby coś w niej żyło, coś cichego, ale potężnego. Nagle z głębin jeziora wynurzył się świetlisty kształt. Była to postać kobiety o długich, srebrzystych włosach, które zdawały się falować na powierzchni wody. Jej skóra miała blask księżycowego światła, a oczy błyszczały jak dwie krople najczystszej wody. Jej obecność wypełniła powietrze spokojem, ale też czymś, co przypominało dawno zapomnianą magię. Matylda wstrzymała oddech, ale nie czuła strachu. Postać patrzyła na nią łagodnie, z ciepłym uśmiechem na ustach. Dziewczynka poczuła, że zna ją od zawsze, choć widziała ją po raz pierwszy. Kim jesteś? Zapytała szeptem. Jestem duchem jeziora, odparła kobieta melodyjnym głosem. Strzegę tych wód od setek lat, ale ostatnio moja moc zaczyna słabnąć. Dlaczego? Matylda zmarszczyła brwi, a serce zabiło jej szybciej. Duch westchnął smutno i wskazał ręką na wodę. Ludzie przestali szanować jezioro. Wrzucają do niego śmieci, hałasują, niszczą rośliny rosnące na brzegach. Każdego dnia tracę siły, a jeśli tak dalej pójdzie, jezioro stanie się martwe. Matylda posmutniała. Rzeczywiście, nieraz widziała plastikowe butelki unoszące się na wodzie, papierowe Rzeczywiście, nieraz widziała plastikowe butelki unoszące się na wodzie, papierki porzucone na brzegu i ludzi, którzy nie dbali o piękno tego miejsca. Czasem sama zbierała śmieci, ale nigdy nie pomyślała, że to może mieć jakieś znaczenie. Jak mogę pomóc? Zapytała z determinacją. Duch jeziora uśmiechnął się delikatnie. Potrzebuję kogoś, kto przypomni ludziom, jak ważne jest to jezioro. Jeśli zaczną o nie dbać, moja moc powróci, a woda znów będzie tak czysta i magiczna jak dawniej. Matylda skinęła głową. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby tak się stało, powiedziała z przekonaniem. Następnego dnia Matylda, pełna energii, zabrała ze sobą worki na śmieci i rękawiczki. Choć miała dopiero 10 lat, postanowiła, że nie będzie czekała na innych. Zaczęła sprzątać brzeg jeziora. Z każdą zebraną butelką czy papierkiem czuła, że robi coś ważnego, jakby część jej misji wypełniała się właśnie w tej chwili. Wciągnęła na ręce rękawice, które sprawiły, że sprzątanie stało się nieco bardziej ekscytujące. A nawet znalazła stare deski, które ktoś porzucił i zaczęła je układać na brzegu. Może można tu zrobić mały mostek? Pomyślała. I tak sprzątanie zaczęło być świetną zabawą. Wkrótce pojawiła się starsza pani, która z ciekawości obserwowała, co robi ta mała dziewczynka. Cześć! Widzę, że masz dużą misję. Pani miała uśmiech na twarzy i ręce pełne worków na śmieci. Dzień dobry. Tak, przede wszystkim ogromne wyzwanie. Większość ludzi, która tu przychodzi, nie szanują tego jeziora, a ja chciałabym, żeby odzyskało swój blask. Odpowiedziała Matylda, machając workiem pełnym śmieci. Kobieta roześmiała się. Tak, mam już swoje lata, ale zawsze staram się pomagać, jeśli tylko zdrowie mi na to pozwala. Jeśli pozwolisz, możemy razem zabrać się za sprzątanie. Matylda była zaskoczona, ale cieszyła się, że ktoś postanowił do niej dołączyć. Jasne, możemy zrobić z tego fajną zabawę, odpowiedziała, uśmiechając się szeroko. I tak razem zaczęły sprzątać, rozmawiając przy tym o różnych ciekawostkach związanych z jeziorem. Matylda zauważyła, że starsza pani wspomina, jak pięknie kiedyś było nad jeziorem. Było pełne ptaków, ryb i roślin. Wkrótce przyłączyli się do nich inni mieszkańcy, a sprzątanie zamieniło się w małą, wielką akcję. Wielu mieszkańców zaczęło traktować sprzątanie jak rodzaj gry. Rywalizowali, kto zbierze więcej, a kto znajdzie najdziwniejszy przedmiot.
Pani Halina miała zawsze dość optymistyczne podejście do życia. Zaczęła prowadzić konkursy na największą ilość zebranych śmieci w ciągu dnia, a dzieci, takie jak Matylda, były tym zachwycone. Patrz, jakie ładne kamienie! Krzyknęła Matylda, pokazując w wodzie błyszczące kamyki. Może zrobimy z nich ścieżkę do ogrodu? Tak, i posadzimy wzdłuż niej kwiaty, odpowiedziała pani Halina, patrząc z uznaniem na pomysł dziewczynki. Z dnia na dzień jezioro stawało się coraz czystsze, a dookoła roślinność zaczęła odżywać. Robiło się coraz bardziej magicznie. Matylda czuła, że uda im się stworzyć piękne miejsce, do którego warto będzie przyjeżdżać. Pewnego popołudnia, gdy jezioro lśniło już czystością, duch jeziora ponownie ukazał się na powierzchni wody. Tym razem Matylda wiedziała, że spodoba mu się to, co zobaczy. Kiedy zbliżyła się do niego, poczuła, jak powietrze wokół niej wypełnia się czymś niesamowitym. Poczuła to. Cała magia jeziora była w jej rękach. Dziękuję, Matyldo. Dzięki twojej determinacji jezioro odzyskało swoją moc. Ludzie zrozumieli, jak ważne jest to miejsce, powiedział duch z radością. Cieszę się, że mogłam pomóc, a to dopiero początek, odpowiedziała dziewczynka z uśmiechem. I tak z dnia na dzień Matylda nie tylko uratowała jezioro, ale także nauczyła innych, jak ważna jest wspólna troska o naturę. To było dla niej coś magicznego. Zrozumiała, że prawdziwa moc tkwi w małych czynach, które podejmowane razem potrafią zmienić cały świat na lepsze. Mimo że jezioro odzyskało część swojej magii, nie mogła zapomnieć o jednym, co mówił duch jeziora. Ludzie muszą przypomnieć sobie, jak ważne jest to miejsce. Nie chodziło tylko o sprzątanie, ale o to, by każdy poczuł więź z naturą, by zrozumiał, jak nieocenione jest to miejsce dla miasteczka. Pewnego dnia, siedząc nad brzegiem jeziora, Matylda zaczęła zastanawiać się, jak jeszcze mogłaby dotrzeć do ludzi. Wpadła na pomysł, by zorganizować festiwal jeziora. To miała być impreza, która nie tylko przyciągnie uwagę ludzi, ale także nauczy ich, jak ważna jest dla nich natura. Matylda wiedziała, że ludzie muszą przeżyć coś, co poruszy ich serca. Rok wcześniej, kiedy jezioro było zapomniane i zaniedbane, nikt nie miał ochoty na takie wydarzenie. Ale teraz, teraz Matylda czuła, że to właściwy czas. Przygotowania ruszyły pełną parą. W dzień festiwalu na brzegu jeziora powietrze było pełne zapachów pieczonych przysmaków i śmiechów dzieci. Muzyka brzmiała w tle, a ludzie tańczyli i śpiewali i rozmawiali. Matylda patrzyła na nich z radością, bo wiedziała, że to jej zasługa. To dzięki niej to jezioro stało się miejscem, które łączyło całą społeczność.
Kiedy muzyka ucichła, wszyscy mieszkańcy rozeszli się do swoich domów, a Matylda podeszła nad brzeg jeziora. Nie była zdziwiona, kiedy ukazał się jej duch jeziora. Dziękuję ci, Matyldo, powiedział duch. Dzięki tobie nie tylko woda odzyskała swój blask, ale ludzie na nowo zrozumieli, jak ważne jest to, by dbać o naszą planetę. Matylda uśmiechnęła się, a jej serce napełniło się radością. Matylda usiadła na pomoście, a ciepły wiatr delikatnie muskał jej twarz. Jezioro, które stało się nie tylko jej miejscem, ale symbolem wspólnej pracy i troski, lśniło w świetle zachodzącego słońca. Woda była spokojna, a niebo nabierało głębokich, ciepłych kolorów. Matylda poczuła, że wszystko, czego dotknęła, zaczęło rosnąć i kwitnąć. Spojrzała w wodę i dostrzegła w odbiciu twarz ducha jeziora. Dziękuję, wyszeptała. Duch skinął głową, a jego postać rozmyła się w wodzie. Znikając, zostawiła za sobą tylko lekkie fale. Matylda poczuła, że to nie jest koniec. To był dopiero początek czegoś nowego, czegoś, co miało być jej misją przez całe życie. A jezioro, które teraz pełne było magii i życia, stało się symbolem nadziei, odnowy i wspólnej troski.